Cześć, witam Was bardzo serdecznie w serii na moim kanale, w której to pokazuję nowości, które są wprowadzone w wersji Blendera w wersji piątej. Jak widzicie, jest to jeszcze wersja beta, co możemy zauważyć tutaj na dole po prawej stronie. I nowością w dzisiejszej lekcji, którą będę chciał Wam pokazać, jest to nowy sposób działania modyfikatora Lattice. Do tej pory ten modyfikator Lattice oczywiście istniał w Blenderze i ja teraz na szybko pokażę, w jaki sposób go stosowaliśmy. Tak więc to będzie nasz obiekt testowy, czyli ten monkey, i teraz dodamy sobie za pomocą skrótu Shift A takie coś jak Lattice, ale za pomocą tego starszego sposobu, czyli tutaj zwykłe Lattice. Jeżeli sobie je dodamy, to widzimy, że po pierwsze należałoby tutaj dopasować rozmiar tej siatki do naszego obiektu. Ja teraz zrobię to tak na bardzo szybko, żeby tylko zademonstrować. No i teraz należałoby jeszcze do tej naszej małpki tutaj wrócić, przejść do modyfikatorów i dodać tutaj osobny modyfikator właśnie o takiej samej nazwie jak Lattice i tutaj jeszcze wskazać tą siatkę modyfikującą, czyli tego naszego Lattice, który przed chwilą dodaliśmy. No i teraz byśmy mogli powiedzieć, że mamy ten efekt gotowy. Przechodząc teraz do trybu edycji, faktycznie możemy chwytać zadany wierzchołek i ten nasz obiekt, w tym przypadku małpkę, monkey, możemy modyfikować. No i to był ten stary sposób, to co do tej pory już było i działało, ale jak widzicie, musimy tutaj wykonać całkiem dużo kroków. Natomiast nowy sposób jest taki, że ja jeszcze raz sobie dodam tą naszą małpkę. I teraz, mając zaznaczoną tą małpkę, co bardzo ważne, ona musi być aktywna i zaznaczona, znowuż używam skrótu klawiaturowego Shift oraz A, a następnie przechodzę właśnie do kategorii Lattice, ale tutaj wybieram w tym przypadku Lattice Deform Selected. I jeżeli sobie to wybiorę, to po pierwsze moja siatka automatycznie jest dopasowana do rozmiaru obiektu, który modyfikujemy, czyli w tym przypadku do rozmiaru tej małpki wewnątrz, a drugą rzecz, co automatycznie się tutaj dzieje, jest to, że jeżeli tą małpkę sobie tutaj zaznaczymy i przejdę do sekcji modyfikatorów, to zauważymy, że ten modyfikator Lattice został już tutaj automatycznie dodany właśnie do tego tutaj obiektu, który później dodaliśmy. Tak? Czyli automatycznie obiekt, który był zaznaczony, jest automatycznie mu przypisany modyfikator Lattice z tą siatką, którą przed chwilą dodaliśmy. No i będzie działało to dokładnie tak samo, czyli przechodząc tutaj znowuż do trybu edycji, mogę wcisnąć G i mogę coś sobie tutaj przesuwać. Warto byłoby oczywiście, bo to akurat automatycznie się nie robi, czyli warto by było tutaj jeszcze te dwa obiekty ze sobą połączyć, zaznaczając obydwa i za pomocą skrótu klawiaturowego kontrol P zastosować tutaj Object i teraz faktycznie możemy przesuwać to jednocześnie. No i jeszcze możemy przejść do ustawień, które też w zwykłym Lattice były. One znajdują się tutaj, jest to zakładka Data. No i tutaj możemy sobie zwiększyć resolution, czyli niejako rozdzielczość tej naszej siatki.
dodając swojego rodzaju przecięć. No i teraz możemy nieco dokładniej zarządzać tą naszą siatką modyfikującą. Powiedzmy, ja sobie zaznaczę ze shiftem tutaj te cztery punkty i teraz za pomocą G oraz skrótu Y powiedzmy wyciągniemy sobie kawałek twarzy do przodu. No i widzimy już, w jaki sposób to działa. Mogę teraz wyłączyć widoczność tej siatki. No i tak naprawdę Lattice w działaniu jest taki, jaki był. Działa on praktycznie w ten sam sposób, tylko możemy to zrobić o wiele szybciej teraz za pomocą po prostu nowego skrótu, który tutaj doszedł o nazwie Lattice Deform Selected. Dobrze, i to by było tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję. Ja bardzo serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, ponieważ jak tylko pojawi się pełna wersja Blendera, a nie wersja beta, to ja będę nagrywał kurs dla osób początkujących od zera właśnie z programu Blender. Tak więc, abyś nie przegapił, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Cześć i do usłyszenia.